Prostokątny salon ma długość pięciu metrów i jest dwa razy tak szeroki jak długi. Prostokątny dywan ma wymiary trzy metry na sześć metrów. Jeżeli położy się dywan na podłodze w salonie, ile metrów kwadratowych podłogi salonu nie będzie przykryte przez dywan? Zacznij od naszkicowania salonu. Salon ma długość pięciu metrów i jest dwa razy tak szeroki jak długi. Czyli gdybym tutaj narysowała taki kwadrat, o, to by oznaczało, że mamy salon, który jest tak samo długi, jak i szeroki. Ale my wiemy, że salon jest dwa razy tak szeroki jak długi, czyli tu jeszcze w tę stronę muszę go wydłużyć. Jeżeli tu ma pięć metrów, a tutaj jest dwa razy tak szeroki jak długi, to jaką ma szerokość ten salon? Dwa razy tyle, co pięć metrów, czyli dziesięć metrów. Zatem ten salon ma wymiary pięć metrów na dziesięć metrów. Narysuj teraz dywan. Wiemy, że dywan ma trzy metry na sześć metrów. Dywan ma trzy metry na sześć metrów. Nie ma znaczenia, gdzie ja ten dywan ustawię. Ten dywan ma trzy metry na sześć metrów. Pytanie jest o to, ile metrów kwadratowych podłogi salonu nie będzie przykryte przez dywan. Jak to możemy obliczyć? Możemy zacząć od obliczenia pola powierzchni salonu. Ile wynosi pole powierzchni salonu? Mamy dziesięć metrów w tę stronę, w tę pięć metrów. Żeby obliczyć pole prostokąta, mnożymy jego szerokość przez długość. Czyli mamy dziesięć metrów razy pięć metrów. Ile to jest? To jest pięćdziesiąt metrów kwadratowych. A ile wynosi pole powierzchni dywanu? Dywan ma wymiary sześć metrów na trzy metry, czyli jego pole obliczamy mnożąc sześć metrów przez trzy metry. Ile to jest?
To jest osiemnaście metrów kwadratowych. W jaki sposób obliczyć pole tej części podłogi, która nie jest przykryta dywanem? Od pola powierzchni całego salonu odejmujemy pole powierzchni dywanu. W ten sposób dowiemy się, jaka część podłogi nie jest zakryta przez dywan. Czyli musimy wykonać działanie pięćdziesiąt metrów kwadratowych minus osiemnaście metrów kwadratowych. Ile to jest? Jeżeli takie działanie jest trudne, zawsze możesz sobie pomyśleć tak. Odejmę trochę więcej. Nie osiemnaście metrów kwadratowych, tylko odejmę dwadzieścia metrów kwadratowych, ale będę cały czas pamiętać, że odjęłam więcej niż miałam. O ile więcej? Miałam odjąć osiemnaście metrów kwadratowych, a odejmuję dwadzieścia metrów kwadratowych, czyli o dwa metry kwadratowe za dużo. Jak już to odejmę, będę musiała z powrotem dodać te dwa metry kwadratowe, bo za dużo zabrałam. Ale teraz to działanie jest już łatwo wykonać. pięćdziesiąt metrów kwadratowych odjąć dwadzieścia metrów kwadratowych to trzydzieści metrów kwadratowych. Ale to jest, pamiętaj, w momencie, kiedy zabraliśmy za dużo, o dwa metry kwadratowe za dużo, więc musimy pamiętać, żeby oddać z powrotem te metry, o które za dużo zabraliśmy. W takim razie mamy trzydzieści dwa metry kwadratowe. Sprawdźmy, czy to się zgadza. Jeżeli tutaj ta nieprzykryta część ma trzydzieści dwa metry kwadratowe powierzchni, a dywan ma osiemnaście metrów kwadratowych powierzchni, to czy łącznie jest sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych? Tak, osiemnaście metrów kwadratowych dodać trzydzieści dwa metry kwadratowe to jest pięćdziesiąt metrów kwadratowych.